Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft modyfikacje mody mod. Więc dzisiaj przedstawiam bardzo super ciekawego moda. Na pewno kiedyś chcieliście, no już jesteście znudzeni naszymi creeperami, już są stare. Kiedyś się ich tak bardzo baliśmy, tak wow, się bardzo baliśmy creeperów. A teraz już tak, o, creeper idzie, o, mam na niego wyjeb <clears throat> wysrane. Więc mam dla was modyfikację, która dodaje nam więcej creeperów. Nie, nie, nie jest to modyfikacja Elemental Creepers, tylko jest to modyfikacja Wacky Creepers. Więc tak, zacznijmy, mamy tutaj tyle creeperów, czyli to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 creeperów. Modyfikacja daje nam 8 bardzo fajnych creeperów, więc zacznijmy sobie od tego, bo ten jest najgorszy, bo on lata. To jest magiczny creeper, on potrafi latać i potrafi jeszcze jedną rzecz. Uwolnimy go może w ten sposób. Zwalimy mu to szkiełko, wyleci do góry. Chyba. <gasps> Dobra. Okej. Chodź tu, gnojku. Krowa, krowa! Go away! Pokażę wam, co on robi. Buchnij. Okej. I teraz takie jakbyśmy się czegoś naćpali. Takie grzybki, alucynki. Wow! Wow! Taka faza. Krowa! Cześć krowa, zabiłem krowę. Wszystko jest dalej w porządku. Już jest wszystko ok. Więc taki to jest pierwszy creeper. Teraz sobie zacznijmy od tej strony. Zniknął! On zniknął! Fuck. Dobra, czekajcie. Spawn list. Flash Creeper. Słuchajcie, Flash Creeper. Gdzie on jest? Jest. 3003. Ok. Spawn 3003. Sorki, że tak muszę, ale niestety. Tu jest. Wybuchnij. Patrzcie, co się dzieje. On jest bardzo okropny. Patrzcie, zaatakuje go. Patrzcie, co się dzieje. Wszystko się robi ciemne. Takie wychodzą takie... Ciemno się robi wszędzie, takie zaćmienie. On takie wydaje takie właśnie particles, czyli taki biały po prostu taki dym jakby. I trudno go bardzo zabić. <laughs> Naprawdę bardzo fajny. Tabliczka mi znikła. To jest chyba fish creeper, tak, to jest ryba. Zobaczcie, u niego z tyłu jest taki jakby taka łuska. Zaatakujemy go, chodź tutaj. No i właśnie to on robi. On właśnie robi takie źródło wody. Też musicie na niego uważać, bo chyba nie chcecie sobie zalać całego domku. Party Creeper! Yes! Bawimy się! Chodź tu. Tutaj! Tutaj idiota.
Chodź, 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 chodź. No, wybuchaj. Ping, ding, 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 ding. Mamy ciastko. Wychodzą z niego właśnie takie fajne efekty, takie kolorowe cząsteczki i nasz ciacho i ciacho, więc nawet fajnie takiego creepera spotkać. Kolejny creeper to jest Ninja Creeper. Zobaczymy, co on robi. Patrzcie, co on robi. Zaatakujemy go, skacze, zmienia się takiego tego, skacze w górę, w dół, jak widzieliście. I dalej rozwala nam tutaj dziurę. Rocket Creeper. Rakietowy. Patrzcie to. On wyskakuje w górę i strzela fajerwerkami. Kolejny to jest Potion Creeper. Ten nie pamiętam, co robi za bardzo, sorki. Tego tym nie wiem, zobaczymy zaraz. Buchnij. Aha, takie daje nam fioletowe ten i w sumie chyba nic nie robi. A nie, on chyba zatruwa, tak, on zatruwa, tylko jestem na trybie creative, więc nie zobaczycie tego. A tak, mi się przypomniał, on zatruwa. Okej, kolejny creeper to jest naturalny creeper. I to już za bardzo nie wiem. Aha, no spoko, patrzcie. Patrzcie, co on zrobi. I BUM! Naturalny creeper. <laughs> Sadzi nam sadzonki. <laughs> Proszę bardzo. Sadzi nam sadzonki, elegancko. Więc kilka creeperów, jak widać, się przydaje, kilka się nie przydaje. Więc bardzo modyfikacja jest fajna, jak dla mnie, polecam. Może nam urozmaicić bardzo grę. Niestety nie mam dla was do tego moda automatycznej instalacji, więc będziecie sobie musieli poradzić sami ze zwykłą instalacją. Nie jest trudna, wgrywamy modloadera i tylko tego moda i to jest wszystko. Do Minecraft Jar oczywiście wszystko pakujemy. Wszystko tam pakujemy. I to będzie na tyle, moi kochani. Tu dla was drzewko. Jeżeli wam się spodobał ten mod i film, możecie dać łapkę w górę, tego lajka. Tego lajka możecie dać. Nic to w sumie wam nie zaszkodzi, a mi pomoże, więc jestem w sadzonce! Jestem w sadzonce! Oh fuck! Dobra. Więc tak, patrzę się na was i żegnam się z wami. Możecie jeszcze dodać do ulubionych. Aha. No to okej. Możecie dać łapkę w górę, dodać do ulubionych, zasubskrybować i napisać jakiś fajny komentarz, więc cześć!